Witam, jestem radiomaniak14 i to jest początek mojej serii Zagrajmy w Minecraft. Może będzie miała inny tytuł, tylko będą to filmiki z gry Minecraft. Nie będę opisywał tej gry, możecie sobie wpisać w goglach. Jest dużo o tym filmiku na YouTube, więc każdy powinien tą grę znać. Okej. To do zobaczenia w następnym moim filmiku. Uwaga, jest konkurs. Można ogłosić nazwę tej serii Minecrafta. Zwycięzca konkursu będzie pokazany jego nick na następnym filmiku i otrzyma ode mnie mojego save'a. No i to chyba będzie wszystko na tyle dzisiaj w tym filmiku. Do zobaczenia przy następnym odcinku.